Dzień dobry, witam was z tej strony Noobek i witam was w A Dusty Trip. Jedzie dzisiaj ze mną Ropek,
Hejka!
który wpiernicza kebaba se teraz ogólnie.
Witajcie! Nie, nieprawda, już nie.
<laughs> Ale idziemy i będziemy próbowali zrobić podróż długą. Nie wiemy dokładnie dokąd. Dobra, Ropek, jest jeden mały problem. Ja w to w ogóle nie grałem, więc nie wiem, czy to obsługuje. Aha, aha, za Robuxy, ja się ucieszyłem, że ka- dostaniemy kałacha.
Uuu. <laughs>
A tutaj takiego kałacha. Bo gdzie my jesteśmy?
Ale mam pis... Ale mam broń.
Jak masz broń? Ty skąd ty masz broń?
Znalazłem. Jak się, jak się to jest?
Aha, to jest chyba nasza fura, którą mamy je...
<laughs>
Ale tu nic... Ej, jak mamy je... O, co to? A, dobra, chwycamy.
Chyba wiesz co, mamy zbudować nasze auto.
Zbudujemy jak z klocków Lego.
To chyba, to chyba lecimy z szopy.
A, dobra, ty patrz, patrz, bierzemy wszystko i łączymy jak klocki Lego dosłownie. O, siema, co to za Zbysiu?
A kto to jest? Siema.
Dzień dobry.
To jest Zbynek.
Aha, on nie chce z nami gadać.
Um, on chyba nie chce z nami, nie, nie chce z nami gadać, jest tak.
Jaki, patrz, jaki kurde kieł... To jest kiełbasa? Ej, zaczekaj, to jest bułka na pośrodku i kiełbasa...
To jest dog hot.
To jest odwrócony hot dog.
To jest dog hot.
Dokładnie, dog hot. <gasps> Ropek, znalazłem opony!
Albo pies.
Świeżutkie, świeżnówki powiernie śmigane, bierzemy!
No, świeżutkie. No, bierzemy, nie ma tego.
Ło! <laughs>
Wow.
Chyba nie ten rozmiar!
Nie, co ty? Pasuje!
<laughs> Monster Trucka budujemy! <laughs> Patrz, zderzak się założyłem, teraz tylko musimy znaleźć...
O.
Ej, a ty na boku pisze, umieść silnik. O, silnik mam!
No.
Mam silnika!
O.
Ty, tylko uwierz, umieść silnik teraz, jak to jest tak wysoko.
Poszukam paliwa.
Poczekaj. Ojejku! Umieść drzwi. Paliwo samochodowe. Gdzie jest paliwo w ogóle? O, paliwo.
Nie wiem.
Mam chyba paliwo. Ej, olej tu jest, a gdzie jest paliwo? Ropek, gdzie się paliwo wlewa w tym samochodzie?
No bo ja wiem. Gdzie się paliwo wlewa? A tutaj, bo opona chowa.
Masz?
O, mam, już wlewam.
Aha! <laughs> Ty banana tu...
A, tylko dziewięć, okej. Okay. O, banan.
Ojejku! Ropek! Patrz!
No, <laughs> Jezu.
<laughs> Jakiego jumpscare'a ci zrobiłem! To trzeba, trzeba tak o ładnie. O, patrz. I teraz... Op! Wsiadaj! Yy. Ej, co się dzieje? Halo! Ręce mi się pierniczą! Ła!
Dobra, jedziemy.
Ale jak? Poczekaj, bo ja nie wiem, gdzie stacyjka. Halo, możemy jechać? Jest!
Odpalił, jej.
Dobra. Ech, dawaj, Ropek, chodź do naszej fury. Tylko podjadę po ciebie. Dobra.
A, rubryka.
I... Witam pana, dokąd jedziemy?
Nie. Ja.
Ło, jak się rozpędzimy zaraz, Robczysław, to zobaczysz.
No.
Nie ma lipy.
Jak ty odpaliłeś?
R. O, tam domek jest, idziemy do domku.
No, od zamku idziemy.
O, a ciemno się już robi. Kurde, cały, cały dzień naprawialiśmy ten samochód. Takie ciemajdy z nas.
No. To co, wjedziemy sobie w dom.
No, idziemy do nowego domu. Zobaczymy, co tutaj ma ciekawego. Tylko żeby nie, roz, żeby nie rozbić go, bo...
Uuu.
Co się stało?
Ha, ha, ha!
Co to było? Co to było?
Nie wiem, idę zobaczyć.
O!
Co to...
O! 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 Ej!
Co to uderza?
Coś mieczami strzela!
A to są ludzie w środku!
O nie, musimy im pomóc, albo... Albo właśnie ich się pozbyć. Halo?
O ty! Ja nie chcę, ja do niego nie idę, ty się do niego idź pogadaj, ja z nim nie chcę gadać.
Halo? Przepra- przepraszam! Czekaj, podam.
U, <laughs> ja uciekam stąd, pierdzielę, ja jadę stąd! Dawaj, Ropek.
Jedź!
Jesteś, dobra, uciekamy!
Uciekamy!
Yy, ręczny. Z nimi się nie witamy, idziemy gdzie indziej. Pistoletu nie wziąłeś!
Wziąłem, a zginął.
Nie, no tam był w drzwiach, widziałem pistolet cały czas.
Zaginął.
Znajdziemy lepsze miejsce. Ojejku, agresorzy, kurczę, z fajerwerek nas strzelają, porąbańce, no. Ale mi zjechało.
A, co to było?
Nie, nie wiem, ja nic nie słyszałem, szczerze mówiąc. A!
A! A!
Co to było? Co to ci, kurde, drzwi rozwaliłem?
Nie wiem!
Czemu samolot nas <laughs>
<laughs>
Ja pierniczę!
Samolot nas uderzył.
Się tak wystraszyłem, że drzwi wyrwałem. Kurde, hot doga nam zrzucili. I eh. Jedziemy dalej.
Jestem ciekawszy niż...
Jejku, co to miało być?
No.
Jakiś kurde samolot w nas pierdyknął. To ty to chyba samolot strzeliłeś po prostu jak leciał.
No.
O, ja już nie chcę takich rzeczy. Ja chcę po prostu gdzieś dojechać, potrzebuję paliwo znaleźć tylko i tyle. Więc jest nieważne.
Jak nie znajdziemy paliwa, to będziemy musieli pchać.
O, ty będziesz pchał, ja będę kierował. Ty, ty, jakieś znaki tu są w ogóle. Aha, tysiąc trzysta.
Będzie stacja.
Gas station.
O, sklep!
Ale sklep, a to jedziemy do sklepu. Co tutaj w sklepie mają?
I Robuxy.
dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Uuu.
Aha, aha. To takie mają sklepy.
Ne?
Takie sklepy, kurczę, robloxowe sklepy. Okej. Dzięki wielkie.
<laughs> Nie.
Tak, paliwa nad nim mamy na kurczę za, za dużo. O, jakiś domek widzę, widzę domek. Mam nadzieję, że to będzie bez petard żadnych domek, bo te domki z petardami trochę przesada.
No. Jak to przesada? Było śmiesznie. Lepsze niż ta rakieta nas ścigała.
To śmiesznie, kurde, z petardy ktoś ci, kurczę, już tam chciał w ucho strzelić.
O, mamy trzy metrów już!
Jej, o, dostaliśmy osiągnięcie.
Nie.
Dobra. Wiesz co, nie będę wjeżdżał do nich tam, jeżeli to są znowu jakieś dziadki porąbane tam, to tutaj stanę na ulicy.
Niedługo będziemy więc... Nie, to mili dla państwa. To Bogdan tam mieszka.
Czekaj.
Uuu, dobra. Bogdan! Jesteś tam?
Bogdan! Aha, jest Bogdan już!
Aha! Jest!
Ale musimy coś wziąć stamtąd.
Bogdan! O kurde.
Co oni tam mają? Czekaj, mam pomysł.
Halo?
Dzień dobry.
Przepraszam. O nie.
U, u! Wódkę im zabiorę! A, a, a! Ropek, bierz coś! Poczekaj, wybiegnie, jeden, ja z nimi próbuję wybiec.
Nie mogę.
Ej, chodź tu! Ej! Dobra, i wybiegnie.
Ała!
Kurde, z petardy do nas strzelają.
O.
Ropek, musimy ich wybawić z domku jakoś.
Damy radę, patrz, robisz to tak. Ła! Ła.
Poczekaj, oni są chyba na mnie teraz. Dobra, to weź tam spróbuj coś poszukać.
Ano.
Aha, już nie!
A, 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 nie, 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 odsuń się!
Czekaj. Ej, ała! Ugryź mnie! Aha, to tyle chyba z naszego domku odwiedzin. Oho, mili panowie bardzo.
Okej, zabrałem coś. Deskorolkę.
A, <laughs> dobra, ty na, des- ty na deskorolce i ja samochodem. <laughs> Dobra, na stację benzynową dojedźmy.
Ciężko.
Chodź na stację benzynową, żebyśmy dojechali, to będzie już złoto.
Dokładnie.
I żeby nie było ludzi niedobrych z fajerwerkami, kurczę, bo nie mamy nic przeciwko do obrony.
<laughs> Dokładnie.
Poczekaj, tu jest gas station za ile napisane? Tu nie ma gas station w ogóle napisanego. Te znaki oszukują! Dobra.
No, a co tam jest? O, dzień dobry, pan będzie dostał.
Oho.
O, oho, oho.
To na dzień dobry już tam będzie chciał papę dać. Dobra. Eh.
Dobra, biegam. Ała!
Jestem na górze. D V D!
Halo, no zostaw.
Blocks Worlds Vol jeden. Mam chleb. Chyba. Mam granata. A jak się je?
O, o, granat.
O, zjadłem.
O, granat!
Poczekaj. Ej, ej, co jest? Co ty zrobiłeś?
O, o!
Co ty zrobiłeś?
E, chyba granat spaliłem. O, coiny znalazłem! Old Spice znalazłem!
Eee, co się stało? O, bita śmietana?
E, to śmietana?
A nie, dobra, tak. Bita śmietana. <laughs> Old Spice, bita śmietana. Poczekaj, inwentory sobie otworzę. Mogę sobie otworzyć inwentory i wsadzić w niego coś? Bo jakiś plecak się otwiera, co nie? Jak dajesz i, to patrz, teraz plecak otworzyłem.
No ale nie działa.
To mogę sobie kasetę wsadzić? O, mogę. Chyba. Chyba jest w inwentory moim, mi się wydaje.
Dobra, ja idę na, ja idę na piechotę, bo umrę z głodu.
A poczekaj, już biegnę, poczekaj, tylko zwinę swój plecak. <laughs> Robek nie chce samochodem jechać. On woli, kurczę, kondycję ćwiczyć.
O, jedzie.
No cóż.
O, jedzie.
Siabada, ba da ba, siabada, ba da ba da.
Stój!
Ładna pogoda dzisiaj jest. Siabada, ba da ba, siabada, ba da ba.
A! <laughs> Jedź!
Gdzie jest ten Ropek?
Na górze.
Jak na górze? Chodź do środka, co ty na górze robisz? <laughs>
Okej, już umieram.
A, to, to, to szybko jedzenie musimy znaleźć dla Robcisława. Ja też muszę jedzenie w sumie, też już prawie umieram. Ech.
A co się, a co się stanie jak...
Ciężkie życie na tej długiej drodze. <laughs> Hihihi.
No. Dobra, nie mam głodu i co się będzie działo ze mną.
Oho. Ja mam bardzo mało, bo jak ja zjadłem cały bochenek chleba i to mi nic nie dało praktycznie. Halo? Ktokolwiek? Jedzenie jakieś? Jedzenie chcemy. Ech, tylko za robuxy jedzenie dają. Ropek, znalazłem jakieś pomieszczenie.
Dobra, jestem. Uuu. O nie, już... Czemu już? O nie, o nie.
Sklep!
Wykitowałem.
Wykitowałeś?
No.
Akurat jak do sklepu dojechałem. Co tutaj ma ciekawego? O, sprzedać możemy rzeczy, poczekaj. Czekaj, mogę D V D sprzedać?
Hmm.
Za złotówkę!
Aha! Tyle wygrać. Ja potrzebuję chleb kupić albo coś. Yy, pączek. Mogę pączka kupić za złotówkę? Aha!
Chyba nie.
Aha! trzydzieści pięć złotych za pączka. No pewnie.
<laughs> Nie ma tak tanio.
A mogę sprzedać, mogę robka na części sprzedać? Po ile weźmiesz nerki zdrowe? W miarę. Elza, sprzedajemy cię.
<laughs> Elzo, ile?
A, za złotówkę. Gościu! Ty byś nam dał coś, jakieś poważne ceny, a nie złotówkę. Co ja za złotówkę zrobię? Aha, umarłem.
O.
<laughs> Jaka muzyczka.
No.
<laughs> No tak, no nie udało się niestety. Nasza daleka droga nie była taką daleką drogą, jakbyśmy chcieli, ale jednak przy-, wi-, wi-, napisane jest, że dwa kilometry przejechaliśmy, jakby nie patrzeć.
No. O, aż dwa kilometry.
To kur... No jak na pierwszy raz mi się wydaje, że to nawet dobrze. Ale ogólnie ludzie by się chcieli widzieć więcej tutaj z naszych, kurczę, podróży wspólnych, albo nie wspólnych, albo nie wiem, albo na wspólnej.
No. No, wspólnej.
<laughs> To zostawcie lajka, subka, komentarz, a ja się z wami żegnam.
<laughs> Wspólnej.
Do widzenia, cześć i pa pa!
Pa, pa!
La, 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 la.